Witam Państwa. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest pan Longin Rosiak. Witam Pana.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Panie Longinie, no nie, nie dopowiedziałam. Radny wojewódzki, radny powiatowy, radny miejski. Co się stało?
Jak Pani i Państwo dobrze wiedzą, zdecydowałem się kandydować na radnego wojewódzkiego do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. W wyniku wyborów uzyskałem prawie dwa tysiące dwieście głosów, więc nie mam czego się wstydzić za ten wynik, no ale niestety ten wynik nie wystarczył do tego, żeby zostać radnym sejmiku, ale mam taką małą satysfakcję, że ten mój wynik, te dwa tysiące dwieście głosów, przełożyło się do tego, że Prawo i Sprawiedliwość zdobyło dwa mandaty w okręgu numer trzy w wyborach do sejmiku. Radnym zostali pan Sosiński i pan Gierczak z Dzierżoniowa. Bardzo im tego gratuluję. Ja nie powiedziałem ostatniego słowa. Na wszystko przyjdzie czas. Myślę, że jeszcze Longin Rosiak nie zginął.
<laughs> A co Pan dzisiaj porabia?
Dzisiaj jestem emerytem. Właśnie skończyłem remont mieszkania. Jak Państwo widzą, zmieniam swój imaż. Obiecałem sobie, że do końca roku zapuszczam brodę, której nigdy nie miałem. Co będzie po nowym roku? Spokojnie, zobaczymy.
Ale co możemy zobaczyć?
Znaczy, samo to, że jestem dzisiaj u Pani, to znaczy, że nie powiedziałem ostatniego słowa. Cieszę się,
Nie, to ja nie powiedziałam, bo to ja Pana namawiałam.
cieszę się bardzo, że radną została moja żona. Pierwsza sesja już pokazała, że tacy ludzie jak Alicja są w Radzie Miasta potrzebni, ponieważ Wałbrzyska Wspólnota Samorządowa patrzy na rękę, na ręce rządzącym. No, do pełni satysfakcji brakuje mi tylko tego, że Wałbrzyska Wspólnota Samorządowa wprowadziła zaledwie czterech radnych do Rady Miasta Wałbrzycha. Ja byłbym usatysfakcjonowany, gdyby W W S zdobył mandat na Podzamczu. Mało zabrakło, praktycznie gdyby lista W W S-u dostała dwadzieścia głosów więcej, mielibyśmy swojego radnego, swoją radną z Podzamcza i myślę, że wtedy ta piątka no, w Radzie Miasta Wałbrzycha stanowiłaby silną opozycją, ale te cztery osoby, które weszły, też nie pozwolą sobie w kaszę dmuchać, będą patrzeć na ręce rządzącej Platformie Obywatelskiej i będą, myślę, razem z radnymi Prawa i Sprawiedliwości konstruktywną opozycją w mieście Wałbrzychu.
Doskonały wynik Ryszarda Nowaka.
No, Ryszard Nowak na swoje wyniki pracuje, można powiedzieć, cztery lata. Tydzień po wyborach siedemset paczek w kościele na Białym Kamieniu. Dzisiaj Wigilia dla potrzebujących na Białym Kamieniu. No, Ryszard Nowak jest taką perełką W W S-u, gdzie na jego plecach zawsze ten drugi radny z Wałbrzyskiej Wspólnoty chodzi. Za to dla niego wielki szacunek, podziękowanie. I chciałoby się powiedzieć, gdyby wszyscy radni byli tacy jak Ryszard, no to w tym mieście potrzebującym żyłoby się lepiej.
A panu by się żyło lepiej, jak pan by został radnym powiatu wałbrzyskiego?
To znaczy, no, ordynacja jest taka, że się wybiera. Albo startuje się do Sejmiku Województwa, albo do powiatu wałbrzyskiego. Ja podniosłem sobie tą poprzeczkę wysoko, z tym, że powiem pani z góry, że to były specyficzne wybory. Ta książeczka nieszczęsna w wyborach do sejmików zabiła wszystko. W samym Wałbrzychu było sześć i pół tysiąca głosów nieważnych. To jest, no, to jest, to jest kosmos. W komisji, podam przykład, tam gdzie ja mieszkam na osiedlu górniczym, na czterysta siedemdziesiąt siedem oddanych głosów, sto siedemdziesiąt głosów było nieważnych. Dla mnie to jest masakra. Średnio w wyborach co cztery lata, w tej komisji, gdzie akurat no, ja mieszkam, głosów nieważnych było cztery, pięć. W tej chwili było sto siedemdziesiąt głosów nieważnych. To skąd się wzięło? Ludzie po prostu nie byli przygotowani na książeczkę. A jeszcze jak się zdarzało, a zdarzała się wredna komisja, wredna komisja, która mówiła, tłumaczyła ludziom, na każdej kartce skreślajmy jeden krzyżyk, no to szczególnie osoby starsze, osoby niewykształcone, które szły na wybory, no miały z tym problem i ciechały na każdej kartce jeden krzyżyk.
O, wredna? Mhm.
Stąd się między innymi wziął też fenomen P S L-u, który szczęśliwym trafem wylosował pierwsze miejsce, listę numer jeden. No i ludzie skreślali P S L. Ale gratuluję kolegom, koleżankom z P S L-u, osiągnęli super wynik. Tutaj ukłon w stronę pani, bo to między innymi pani telewizja prowadziła kampanię Polskiego Stronnictwa Ludowego w Wałbrzychu. Przyznam się, że takiej kampanii no, ja dawno nie widziałem. Także w pewnym sensie to pani też może czuć się matką chrzestną sukcesu Polskiego Stronnictwa Ludowego.
No, panie Longinie, nie przesadzajmy. Nie, nie.
Ja wiem, że to, że to, no, że to kosztowało, że P S L musiał wziąć ogromne kredyty na, na tą swoją kampanię w całą, w całej Polsce, ale cóż, no, zwycięzców się nie sądzi, psy szczekają, karawana jedzie dalej. Wybory na pewno nie zostaną powtórzone. Stało się jak się stało. Czekamy, co będzie za cztery lata.
Ja pytałam o to, jakby się panu żyło, W kontekście tego, co wydarzyło się niedawno w naszym starostwie powiatowym, ma pan dobrą rękę do, do polityków. Właśnie kolejny polityk, Krzysztof Kwiatkowski, wicestarosta.
Mam, mam dobrą... Wielki szacunek dla Krzysztofa Kwiatkowskiego, naprawdę proszę mi wierzyć. Zresztą y, telewidzowie telewizji Dami, widzowie, którzy oglądali programy pani, między innymi z Krzysztofem, mogli, mogli poznać Krzysztofa Kwiatkowskiego i, i na pewno zauważyli, że to jest no, merytorycznie super przygotowany człowiek, niezwykle ambitny, charyzmatyczny, inteligentny przede wszystkim. To dzięki, dzięki niemu powiat wałbrzyski za, zaoszczędził ogromne pieniądze, gdy był radnym opozycji. Drogi to jego konik, także myślę, że dzisiaj, będąc wicestarostą powiatu wałbrzyskiego, notabene, tak jak pani powiedziała, no to ja dwa lata temu poprosiłem Krzysztofa Kwiatkowskiego o to, aby startował z list Wałbrzyskiej Wspólnoty Samorządowej. Został radnym, gdzie naprawdę musiałem bardzo długo go namawiać, ponieważ no, dzisiaj wiadomo, jaki stosunek niektórzy ludzie mają do polityki. Ale mi się udało, bardzo się z tego cieszę. Jestem ogromnie zadowolony, że został wicestarostą powiatu wałbrzyskiego i myślę, że mieszkańcy powiatu naprawdę będą mieli z niego pożytek. Tym bardziej, no, dzisiaj nie wiadomo, czym się będzie zajmował, ale możemy, y, możemy przypuszczać, że przede wszystkim zajmie się y, droga, drogami dokładnie, bo to jest jego konik.
Drogami.
No i będąc w opozycji potrafił zaoszczędzić ogromne pieniądze, to aż strach się bać, co będzie jako wicestarosta wałbrzyski będzie zajmował się drogami.
Mhm.
To tylko i wyłącznie wielki, wielki plus, wielka satysfakcja dla powiatu wałbrzyskiego, a myślę, że wspólnie z panem starostą, którego też notabene miałem okazję poznać i, i przyznam się szczerze, że niektórzy się dziwią, że pan Jacek Ciechura no, w, tak, w taki sposób rozegrał tą sytuację, bo tak to można mówić. Ja się nie dziwię, ponieważ no, wiedziałem, że, że to jest też bardzo inteligentny człowiek, ambitny, charyzmatyczny, który, który potrafi zarządzać zespołami ludzkimi i to, co zrobił, tak jak rozegrał Platformę Obywatelską w powiecie wałbrzyskim, to przyznam się szczerze, że nie wiem, za dwa, trzy lata, pięć czy dziesięć, to niektórzy będą chyba książkę o tym pisać, to co się stało w powiecie wałbrzyskim.
Co się stało, proszę powiedzieć właśnie.
No stało się proste, no czterech radnych P S L u, notabene z byłym starostą Józefem Piksą, z Józefem Piksą, który tak naprawdę wszystko zawdzięczał Leszkowi Orplowi i Romanowi Szełemejowi.
Bo przypominam Państwu, że to oni dwa lata temu urodzili Józefa Piksę jako starostę wałbrzyskiego. No, chociaż potem potraktowali go też po macoszemu, nie dając mu miejsca na listach Platformy i naszego powiatu. Józef Piksa się sprężył, osiągnął super wynik. W jaki sposób to zrobił, to już osobna sprawa, czy, to te, czy pomogły mu te książeczki oraz jedynka w P S L-u, na, pe- na pewno trochę tak, ale
Ale, ale dlaczego pan mówi, że po macoszemu Platforma potraktowała pana byłego starostę?
no po macoszemu, ponieważ no, Józef Piksa, z tego co wiem, chciał startować z list Platformy lub z list naszego powiatu.
No ale po tych skandalach w jego wykonaniu trudno się dziwić członkom Platformy Obywatelskiej.
Dzisiaj nikt nie pamięta o tych skandalach. No, jak pani spojrzy, jak pani spojrzy na wynik Józefa Piksy, dwa lata temu startuje na radnego, dostaje sto sześćdziesiąt głosów.
Ja pamiętam. Mhm.
Dzisiaj startuje na radnego, dostaje prawie sześćset głosów. No to wydaje mi się, że te skandale mu nie zaszkodziły, albo, albo pomogła książeczka i pierwsze miejsce na listach P S L-u.
No, takie właśnie ścieżki demokracji są dziwne.
Ale dzisiaj Józef Piksa jest lojalnym członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego. Czterech z P S L-u plus trzech z PiSu to jest siedem. Udało im się pozyskać do większości dwóch radnych, którzy startowali z Platformy Obywatelskiej. No i cóż, takie są reguły, reguły demokracji. Na siedemnastu radnych PiS, P S L i dwóch renegatów, niektórzy mówią z Platformy Obywatelskiej, mają dziewięciu, mają większość, rozdali wszystko.
Mhm.
Ale, ale to dobrze. Powiem pani szczerze, że bardzo się cieszę, że przewodniczącym Rady został Marek Tarnacki, też y, znana postać, też wielokrotnie tutaj bywał y, u pani w telewizji.
Prawo i Sprawiedliwość.
Dokładnie, Prawo i Sprawiedliwość, ale to jest niezwykle y, mądry, wykształcony człowiek, y, wieloletni radny, który myślę tak, że wprowadzi jako przewodniczący Rady wiele spokoju do prac Rady Powiatu, bo ten spokój będzie potrzebny. Jak sama pani wie, ta większość dzisiaj jest krucha. Raptem dziewięć do ośmiu i ten spokój przewodniczącego, przewodniczącego Rady Marka Tarnackiego będzie bardzo potrzebny.
Mhm. A ta przewaga, ta krucha przewaga, pana zdaniem, jak długo potrwa? Bo Platforma przecież nie da za wygraną.
Znaczy ci ludzie, którzy poszli na wojnę z Platformą, a więc tych czterech radnych P S L-u, trzech z PiSu oraz dwóch y, byłych platformistów, no to muszą być niezwykle, niezwykle odważni ludzie, ponieważ y, nie przestraszyli się nacisków z góry, bo jak sama pani wie, były naciski do tego, żeby była koalicja Platformy z P S L-em, z tym, że Platforma miała wziąć wszystko, a P S L nic.
Mhm. Mhm.
Oni się po prostu zbuntowali, postawili na swoim, zrobili tą większość dziewięciu, ale łatwo nie będą mieli. Po prostu powiem tak, to są odważni ludzie, ale ja im troszkę, że tak powiem, no współczuję, bo przed nimi najbliższe pół roku to niełatwe zadanie. Pan starosta apeluje o sto dni spokoju, ale myślę, że po tym, co się stało, to trudno będzie o te sto dni spokoju.
Mhm. Platforma nie pojawiła się na ostatniej sesji.
No to był taki wybieg ze strony Platformy. Platforma Obywatelska liczyła, że ktoś z tej dziewiątki się wyłamie i wtedy, jeśli nie byłoby dziewięciu, tylko ośmiu, no to nie udałoby się wybrać zarządu powiatu. Starosta byłby sam, nie mógłby rządzić i wtedy nie pozostawało nic innego, tylko komisarz i nowe wybory w powiecie wałbrzyskim.
Komisarz.
No, no, nie udał, nie udał się ten wybieg. Dziewięciu muszkieterów trzyma się razem. Wybrali wszystko, co chcieli, praktycznie wzięli wszystko, wzięli komisję, wzięli całe prezydium rady, wzięli cały zarząd. No, przed nami ciekawe rzeczy mogą się wydarzyć w powiecie wałbrzyskim, ale, ale, ale to z mojej strony to uważam, że to dobrze, bo tam potrzeba było trochę świeżej krwi. Ja osobiście kibicuję panu staroście, kibicuję Krzysztofowi szczególnie. No i liczę, że Marek Tarnacki, ten jego spokój, który od niego emanuje, no poukłada to wszystko, ale nie będzie to proste.
Ma pan działkę?
Nie, nie mam.
Bo nie wiem właśnie, co panu zaproponować teraz przez te cztery lata.
Aha, jeśli o to chodzi, spokojnie, ja naprawdę, proszę mi wierzyć, samo to, że dzisiaj jestem tutaj u Pani w telewizji i mogę komentować te takie wydarzenia, które dzieją się na rynku wałbrzyskim, no to, to, to jest dla mnie ogromne wyzwanie.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Obiecuję, że yy, po prostu ja też jestem mężem Alicji Rosiak i to, co się dzieje w mieście Wałbrzychu, no na bieżąco tym żyjemy i już pierwsza sesja w mieście Wałbrzychu pokazała, że to wszystko nie idzie w takich różowych kolorach, jak obiecywał prezydent Szełemej.
No po raz pierwszy w historii sprzedajemy swoje wierzytelności.
No i to jest, to jest mega sensacja, to jest, to jest, uważam, skandal, tym bardziej, że te rzeczy ukrywało się przed radnymi, ponieważ radni miasta Wałbrzycha nie zostali o tym poinformowani. Dzięki temu, że Alicja no, żyje tą radą, weszła na stronę B I P-u Urzędu Miasta, no i tam wynalazła coś takiego, co się nazywa, że gmina Wałbrzych chce, ogłosiła praktycznie przetarg na sprzedaż swoich wierzytelności. I pół biedy, jeśli byłoby ta kwota rzędu, nie wiem, milion, dwa miliony złotych. Ale tu mówimy o kwocie czterdziestu milionów złotych. Co to?
A, aż w tak dramatycznej sytuacji są finanse miasta, że musimy sprzedawać swoje.
Właśnie, co to znaczy? Okazuje się, że za te czterdzieści milionów złotych, które gmina Wałbrzych wystawiła na przetarg, no wiadomo, znajdą się banki, bo bankom lepiej kupić te wierzytelności niż udzielić gminie kredytu. Bo wiadomo, że udzielamy kredyt na, na normalnych zasadach, pożyczamy czterdzieści, oddajemy, nie wiem, czterdzieści pięć.
Mhm.
Natomiast jeśli ktoś chce kupić wierzytelności, no to przecież nie kupi po to, żeby zarobić pięć milionów, tylko o wiele więcej. Dzisiaj, z tego co wiem, z tego co yy, Wróble ćwierkają w ratuszu, to taka sterta niezapłaconych faktur jest w urzędzie. Między innymi za drogę krajową numer trzydzieści pięć, za starą kopalnię i za wiele innych rzeczy. Po prostu dzisiaj budżet Wałbrzycha jest pusty, nie ma pieniędzy na nic, a tym bardziej nie ma pieniędzy na to, żeby zapłacić zaległe faktury za ten boom inwestycyjny, który widzieliśmy przed wyborami. Pan prezydent Szełemej to jest człowiek, który potrafi być niezłym P R-owcem.
A nie świetnym menadżerem?
Według mnie nie. Według mnie jest niezłym P R-owcem, a to, że to ja mam rację, a nie pan prezydent Szełemej, okaże się, drodzy Wałbrzyszanie, w niedalekiej przyszłości.
A może pójdzie pan ze swoim C V do Krzysztofa Kwiatkowskiego prosić go o pracę?
Spokojnie. Na razie, tak jak powiedziałem, do, do końca roku zapuściłem brodę.
Nie no, martwię się o pana przyszłość. Mhm.
W styczniu zgolimy tą brodę i wtedy zobaczymy, co będzie dalej.
Dziękuję panu bardzo. Oczywiście trzymam kciuki za to dalej.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo za przybycie do studia. Wszystkim państwu dziękuję za uwagę. Gościłam dzisiaj w studio pana Longina Rosiaka, już byłego radnego.
Mam dopiero pięćdziesiąt lat, także przyszłość przede mną. Dziękuję uprzejmie.